Cześć, witam Was bardzo serdecznie, tutaj Paula i zapraszam Was na mega szybkie, bardzo smaczne przepisy na lunchboxy. Ja przygotowałam dzisiaj menu na cały dzień dla dwóch osób. A większość z tych przepisów oraz inne smaczne, szybkie dania znajdziecie w moim najnowszym e-booku Stay Fit, którego premiera była właśnie w miniony weekend, także zapraszam Was serdecznie na moją stronę internetową. Link oczywiście znajdziecie na dole w opisie tego filmu. Także zapraszam Was teraz do oglądania. Pamiętajcie proszę o kciukach w górę, koniecznie subskrybujcie mój kanał, żeby nie ominęła Was żadna nowość na moim kanale. Ok, zaczniemy od śniadania. Jest to przepis z mojego najnowszego e-booka. Zrobimy sobie dzisiaj owsiankę, bardzo szybką owsiankę z nasionami chia, orzechami, winogronami. Doprawimy to wszystko syropem z agawy i cynamonem, który uwielbiam, ale oczywiście jeśli nie lubicie cynamonu, możecie śmiało ten krok pominąć. Coś, co trzeba przygotować wcześniej, to są nasiona chia, dlatego że one muszą napuchnąć, napęcznieć i trzeba zalać je mlekiem. Ja użyję dzisiaj mleka migdałowego i zalałam je sobie poprzedniego wieczora. Mam tutaj dwie porcje. Na jedną porcję, moi drodzy, potrzebujecie dwie łyżki nasion chia i 100 ml mleka. Polecam Wam to mleko wcześniej podgrzać, dlatego że te nasiona tak sprawniej puchną przy ciepłym mleku i wstawiamy to do lodówki co najmniej na kilka godzin. Ok, jak już to wszystko mam gotowe, to zaczynam od podgrzania mleka migdałowego, żeby zalać płatki owsiane. Używam dzisiaj płatków owsianych błyskawicznych. Dlatego, że używam błyskawicznych płatków owsianych, to mleko nie musi być jakieś super wrzące, nam wystarczy, żeby było po prostu ciepłe i zostawimy takie płatki na około 2 minuty. Ok, odmierzam porcję. Całą gramaturę, słuchajcie, dam Wam na dole w opisie filmu razem z kalorycznością. Pamiętajcie, że porcje oczywiście możecie dostosować do siebie. Ja na przykład robię jedną mniejszą dla siebie, drugą odrobinę większą dla mojego partnera, także wy też możecie sobie to śmiało tutaj wszystko miksować. No i teraz czekamy, aż mleko się podgrzeje. Ok, zalewamy płatki. Nie za dużo mleka, tak żeby po prostu przykryły wszystkie płatki owsiane. Mieszamy.
Zostawimy na chwileczkę, żeby zmiękły. Jeśli chcecie użyć płatków owsianych górskich, to będzie trzeba je oczywiście wcześniej ugotować razem z mlekiem. Ok, dodaję teraz nasiona chia. Na tym etapie to może nie wygląda jeszcze super apetycznie, ale zobaczycie za chwilę. Mi ta chia w tej owsiance przypomina trochę mak. Pamiętajcie, że to pod wpływem ciepłego mleka jeszcze sobie troszeczkę napuchnie. Odstawiamy. Jeśli chcielibyście na przykład zmniejszyć kaloryczność tego dania, to wystarczy nie dodawać syropu z agawy i koniecznie mleko migdałowe niesłodzone. Dobra, teraz damy odrobinkę syropu, a jeszcze trochę cynamon. Okay, orzechy. Ja mam tutaj miks różnych orzechów. Są i migdały, orzechy włoskie, orzechy brazylijskie. Pamiętajcie, że orzechy są mega zdrowe, mają bardzo dużo zdrowych tłuszczy, minerałów, ale są kaloryczne, także znowu odmierzona ilość. Ok, i winogrona wcześniej umyte. Ok, moi drodzy, i tak prezentuje się już gotowa owsianka. Tak jak widzicie, jest naprawdę błyskawiczna. Smakuje również dobrze na zimno, ale ja polecam Wam chociaż to pierwsze danie z rana właśnie w formie ciepłej. Nasze jelita, cały nasz układ pokarmowy naprawdę lubi ciepłe posiłki, także postarajcie się właśnie zjeść z rana coś ciepłego. Zabieram się teraz za drugie śniadanie lub lunch, to zależy od tego, w jakiej porze to jecie. I zrobię dzisiaj tosty z awokado i łososiem. Użyję łososia konserwowego, czyli takiej najszybszej, ekspresowej opcji. Możecie sobie również łososia ugotować na parze czy zgrillować, jeśli macie taką ochotę. Awokado, przyprawię awokado ziołami toskańskimi, które na pewno jeśli oglądacie moje przepisy, to wiecie, że uwielbiam i bardzo często używam w swojej kuchni. I to nie jest reklama. Doprawię również solą i z warzyw dołączymy jeszcze ogórka świeżego. Używam dzisiaj chleba razowego na zakwasie, jest naprawdę przepyszny. I teraz tak rozcinamy, słuchajcie, awokado. Możecie sobie wcześniej podpiec lub zgrillować chleb, jeśli macie taką ochotę. Ja akurat mam mega świeży chlebek, także już nic z nim nie robię. Rozcinam awokado. No, powiedzmy, że jest prawie idealne. Usuwamy pestkę ostrożnie. Nie wiem, jak Wy to robicie. Wiem, że są jakieś bezpieczne opcje.
Mówiłam do Was ostrożnie i zobaczcie, co sobie zrobiłam. Także uważajcie z pestką od awokado, bo to jest naprawdę temat niebezpieczny. Wyciągam teraz awokado na to za pomocą widelca sobie ją rozgniotę. Ja mam mega dojrzałe, także to będzie łatwa sprawa. Ok, teraz słuchajcie, sól. Tak naprawdę możecie doprawić w dowolny sposób, ale awokado jest takim produktem, który raczej wymaga od nas jakiejś przyprawy. I wiem, że wiele osób nie może się do niego przekonać ze względu na to, że nie doprawia prawidłowo. Ja polecam Wam naprawdę suszone pomidory lub właśnie taki miks z ziołami toskańskimi, no pasują idealnie do awokado. Dobra. I na to teraz dajemy naszego łososia. Obieram teraz ogórka. Kroimy takie nie za grube plastry, ale jednak chcemy czuć, że mamy tego ogórka w kanapce. Oczywiście możecie zastąpić ogórka dowolnym innym warzywem. Fajnie będzie pasowała też papryka, pomidor. Ok, teraz składam kanapeczki. Do naszego lunchu przygotuję też smoothie warzywne, które jest niskokaloryczne, ma w sobie masę witamin i minerałów. Naprawdę serdecznie Wam polecam. Przepis użyjemy z mojej aplikacji New Body tym razem. Także zabieramy się za przygotowanie. Oczywiście potrzebny jest nam blender kielichowy, może być też ręczny, z takim też sobie poradzicie. Użyję ugotowanych buraków. Jeśli macie wyciskarkę wolnoobrotową, to wiadomo, że najwięcej wartości odżywczych ma surowy burak. Ja niestety się jeszcze takiej nie dorobiłam, dlatego używam <laughs> ugotowanych buraków. Do tego papryka czerwona, seler naciowy por i dobrej jakości sok pomidorowy. Przyprawimy nasze smoothie pieprzem, solą, odrobinką papryki słodkiej. Słuchajcie, jeszcze taki mały tip. Możecie to smoothie również sobie podgrzać w rondelku i automatycznie macie taki mega prosty, ekspresowy krem z warzyw. Koniecznie wypróbujcie smoothie warzywne. Wiem, że najbardziej popularne są oczywiście te owocowe, ale ten jest naprawdę mega, mega smaczny. Teraz, moi drodzy, seler naciowy. Bardzo zdrowy.
Wlewamy teraz sok pomidorowy, buraczki. Ok. Zamykamy mikser i jedziemy. Ok, teraz kiedy już mamy zmiksowane wszystkie warzywa, dolewamy odrobinę wody i to już po prostu dostosujcie, słuchajcie, do konsystencji, jaką chcecie, jaką lubicie. Odrobinę soli, pieprzu. Możecie też dodać paprykę chili i paprykę słodką. Dobra, i jeszcze raz całość mieszamy. Wszystko gotowe. Nalewamy teraz do słoiczków. Słuchajcie, taki koktajl można przechowywać w lodówce na pewno 24 godziny. Jednak pamiętajcie, że tutaj jest surowy por. No więc polecam spożyć sobie ten koktajl w ciągu 24 godzin, żeby nam nic w brzuszku za bardzo nie fermentowało. A na obiad przygotowuję dzisiaj bowl z grillowanym kurczakiem, z mango, ogórkiem, awokado, papryką, pomidorkami i miksem sałat. Na dnie naszym dodatkiem będzie ugotowany ryż. Także zaczynam całe przygotowanie od zamarynowania filetu z kurczaka i ugotowania ryżu. Woda na ryż już się gotuje, a ja teraz przygotuję marynatę do kurczaka. I im dłużej kurczak w tej marynacie poleży, tym lepiej, tym mięso będzie bardziej soczyste. Wyciskam sok z cytryny. Ok, odkładamy na bok. Oliwa z oliwek, curry, papryka słodka, sól i pieprz. Musimy kurczaka pozbawić tych błonek, jakichś ewentualnych chrząstek, żyłek i tak dalej. Jeśli się dziwicie, dlaczego ten kurczak jest taki żółty, to słuchajcie, nie wiem, czy się orientujecie, ja od jakiegoś czasu mieszkam w Hiszpanii i tutaj kurczak bardzo często jest właśnie w takiej odmianie, dlatego że one są karmione paszą kukurydzianą i stąd właśnie ten ich kolor. Swoją drogą jest to zdrowsza opcja, dlatego że ta pasza nie jest modyfikowana genetycznie i naprawdę powiem Wam, że ten kurczak jest bardzo, bardzo dobry w smaku. Teraz biorę marynatę, mieszam tutaj dokładnie wszystko.
Okay. Całość mieszam i odstawimy do lodówki. Tak jak Wam wspominałam na początku, im dłużej, tym lepiej. To jest też bardzo fajna marynata do indyka, do innych mięs, do grillowania, smażenia. Prosta i mega smaczna. Ok, teraz nasypuję ryż, bo woda już się ugotowała. Ja liczę mniej więcej 40 gramów ryżu na jedną porcję. Przygotowuję dwie. A to powiedzmy, że dla mnie będzie 40, a dla innych trochę więcej. Wsypujemy teraz ryż do gotującej się wody. Osolimy troszeczkę i czekamy, aż się ugotuje. Ja w tym czasie przygotuję warzywa. Naprawdę zjesz ogórka? Ok, słuchajcie, ryż już jest gotowy. Za chwileczkę go odcedzę, a teraz grill już się nagrzał, więc grillujemy naszego kurczaka. Grillujemy kurczaka około 4-5 minut, dlatego żeby był soczysty w środku. Czekamy jeszcze na kurczaka, ja już nakładam ryż do pojemników. Oczywiście jeśli nie przygotowujecie tych dań na wynos, to możecie sobie ładnie ułożyć w miseczkach, tak jak w mojej propozycji w e-booku. Ok, damy mu teraz sekundeczkę, żeby się ostudził i za chwileczkę go kroję w paski. Chciałbyś, co? Niestety, Dexter, jesteś na diecie. Przykro mi. I zaczynamy komponowanie box. Jak już widzicie, ryż jest na dole. Damy teraz miks sałat. Możecie użyć samej roszponki, tak naprawdę dowolnej sałaty. Okay, pomidorki koktajlowe. Okay, papryka zielona. Teraz położymy kurczaka, ogórek świeży, awokado i zostało nam mango. Ono tutaj bardzo fajnie dopełnia smak. Jeśli nie macie mango, możecie zastąpić ananasem. I ostatni krok opcjonalny, nie musicie go używać, to jest sezam czarny lub biały. Ja dzisiaj użyję czarnego i sobie tutaj całość doprawię.
Na kolację kolejny przepis z e-booka, czyli fasolka po bretońsku, ale w wersji wege. W przepisie z e-booka znajdziecie pieczarki. Ja mam dzisiaj boczniaki, użyję ich, ale pamiętajcie, możecie wymienić te grzyby na dowolne inne, które akurat macie pod ręką. Używamy fasolki już ugotowanej, biała fasola, do tego passata, koncentrat pomidorowy, wcześniej wspomniane grzyby, młoda cebulka. Podsmażymy cebulkę i grzyby na odrobinie oliwy z oliwek i całość przyprawimy papryką słodką, pieprzem, solą i użyjemy również składnika, który super doda nam smaku, czyli liść laurowy i ziele angielskie. Ok, wleję teraz na patelnię odrobinkę oliwy i zajmę się szybciutko pokrojeniem składników. Dużo nie mamy tutaj do krojenia, słuchajcie. Cebula. Ja używam tej młodej cebuli białej. Możecie też użyć cebuli czerwonej, ona jest troszeczkę delikatniejsza w smaku. Ładnie, drobniutko kroimy. Ja już sobie teraz odpalam patelnię. Pamiętajcie, że jeśli smażymy na oliwie, to jest to takie krótkie podsmażanie, więc idealnie właśnie do tego naszego przepisu z fasolką po bretońsku. Poczekamy, aż oliwa się nagrzeje i w tym czasie, kiedy będzie podsmażała się cebulka, ja pokroję boczniaki. Od razu razem z cebulką wrzucimy liść laurowy, ziele angielskie, to da naprawdę super smaku. Bo to jest przepis wege, bez żadnego wędzonego boczku, kiełbas i tak dalej. Więc za pomocą właśnie liścia laurowego, ziela angielskiego otrzymamy taki fajny aromat. Ok, zmniejszyłam troszeczkę grzanie, żeby cebula mi się nie spaliła i kroję boczniaki. Nie jakoś super drobno, bo chcemy, żeby ta tekstura tych grzybów była wyczuwalna w tym daniu. Nam się teraz wszystko skurczy pod wpływem temperatury, więc objętościowo będzie za chwileczkę o wiele mniej też tej cebulki i grzybów, także nie bójcie się, to jest porcja teraz na dwie osoby, to co teraz tutaj robię. Dorzucam teraz fasolę.
Pasatę pomidorową, odrobinkę koncentratu. Całość mieszamy i za chwileczkę jeszcze tylko przyprawimy i gotowe. Także to jest naprawdę mega ekspresowa kolacja, bardzo bogata w białko. Do tego możecie podać tą fasolkę z chlebem i ogórkiem kiszonym. Ja tak właśnie zrobię. Przyprawimy delikatnie solą, papryką słodką. Wiem, słuchajcie, o czym zapomniałam. Papryka wędzona. Zaraz jeszcze po nią pójdę. Pieprz. I papryka wędzona właśnie też jest taką przyprawą, która znowu będzie zastępowała nam tutaj aromat mięsa po prostu wędzonego w tej potrawie. Jeszcze odrobinka papryki wędzonej. Dobra. Mieszamy i tak naprawdę, słuchajcie, to już jest gotowe. Czekam jeszcze tylko, żeby przyprawy się ładnie rozpuściły w sosie. Ok, nakładam już teraz gotową fasolkę do pojemnika, bo w tym pojemniku będę przechowywała, ale są tutaj dwie porcje. Jedna porcja, słuchajcie, takiej fasolki bez żadnych dodatków ma tylko 190 kalorii, czyli naprawdę bardzo, bardzo mało. Ja Wam proponuję tą fasolkę podawać z kromką chleba żytniego i mi super ekstra pasuje do tego ogórek kiszony. Ja tutaj w polskim sklepie znalazłam ogórki z mojej ukochanej firmy Urbanek. Polecam, jeśli w Polsce możecie takie otrzymać, to mega, są mega.